Witam Was serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam e, powiedzieć o tym, co nowego znajdziecie w FIFA dwadzieścia jeden, a tych rzeczy jest naprawdę sporo, e, więc myślę, że Wam się ten odcinek e, spodoba. Lajkujcie, subskrybujcie kanał i zapraszam Was e, teraz do e, oglądania. E, jeśli chodzi o e, pierwszą podstawowy, pierwszy podstawowy element, e, o, e, jaki znajdziemy w Fifie, mowa oczywiście o trybie e, kariery, e, bo w tym, e, tym chcę się skupić w pierwszej e, kolejności, bo ten tryb jest naprawdę bardzo mocno rozbudowany w tym roku, więc myślę, że powinien Was on zainteresować. Pierwszym podstawowym elementem w karierze jest to, jakiego stylu negocjacji chcemy, chcemy dokonywać. Czy chcemy negocjować agresywnie, czy normalnie, czyli łagodnie i, i się dogadywać z różnymi menadżerami. Drugą podstawową kwestią jest to, że w karierze dodano z takich nowych rzeczy plan treningów, czyli a możemy sobie naszej drużynie ustalić trening. Jeżeli ustalamy trening, to e, zaraz możemy mm, również ustalić całość tygodnia, czyli regenerację i, i odpoczynek. A jeżeli chcecie, to możecie sobie ustalić trening przed meczem, możecie sobie ustalić trening po meczu, możecie sobie ustalić regenerację, możecie sobie ustalić, ustawić odpoczynek, jeżeli e, e, chcecie. To już zależy od Was. Jest również dodany procent od sprzedaży, czyli tyle, ile pieniędzy dosta- dostajecie, a za tyle, ile sprzedajecie, to tyle pieniędzy dostajecie. Jeżeli sprzedajecie połowę kwoty, to sprzedajecie za połowę ceny, to ustalacie pięćdziesiąt procent i tak dalej, i tak dalej. E, natomiast e, co jeszcze jest w tym e, trybie ważnego, to to, że e, możemy doglądać rozwoju własnych zawodników, możemy ich od razu e, sprzedać, możemy przedłużyć z nimi kontrakt, możemy od razu e, wypowiedzieć im umowę, czyli e, zawodnicy zostają bez klubu. Są również bardzo realne zachowania zawodników, jeśli chodzi o zachowanie na boisku, czyli jest trudniej do... Jeżeli zawodnicy są zmęczeni, jest trudniej odzyskać im piłkę, jest trudniej im akcję jakąś dobrą przeprowadzić, tak? E, czyli, że po prostu jeżeli są zmęczeni, to ta piłka odskakuje i, i, i bardzo, bardzo szybko się przewracają. Także, także myślę, że to jest też fajne. Jest to bardzo mocno realnie przedstawione. Jest również w karierze dodane coś takiego, że jeżeli mamy jakiś mecz toczony równolegle, to dostanie, dostajemy komunikaty ze studia, jeśli chodzi o tamten mecz toczący się równolegle, czyli na przykład Lechia Gdańsk, Śląsk Wrocław, Legia, Lechia strzeliła bramkę na dwa do jednego, czyli na przykład Lech Śląsk Wrocław od siedemdziesiątej drugiej minuty przegrywa. W treningach możemy też ustalić grupy zawodnika, zawodników, jacy w danym momencie trenują, czyli na przykład jeżeli trenuje, jeżeli trenują środkowi obrońcy, to trenują środkowi obrońcy. Możemy dostosować liczbę, czyli na przykład liczbę trenujących zawodników, czyli na przykład jeżeli ci środkowi obrońcy trenują, to możemy dwójkę, możemy piątkę ich, ich, ich rozplanować na dany dzień treningowy, na daną sesję. Także myślę, że jest dużo tych zmian. Jest kontynuacja trybu Volta, czyli ten tryb, który został wprowadzony w FIFA dwudziestce. Jest również moderator postaci, jeżeli chcemy ich przebrać, dostosować pod swój wygląd, to możemy, możemy pobawić się w personalizację, tak samo jest w karierze. Możemy, możemy, nie wiem, zmienić fryzurę, możemy dodać tatuaż i różne takie rzeczy fajne sobie robić. Troszeczkę czasu to oczywiście zabiera, a jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to, to sam osobiście polecam, bo to jest naprawdę fajna rzecz, że można sobie dostosować pod swój wygląd i, i, i myślę, że Wam się to spodoba. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się i piona!